Dzień dobry, mam na imię Julduz, mam 56 lat. Ponad 10 lat jestem na diecie boskiej, inaczej witarianizm. Dzisiaj chcę z Wami porozmawiać na temat krytyki na mój temat. Ten filmik jest ostrzeżeniem dla tych krytykanów na moją osobę. Co się dzieje, kiedy ktoś mnie krytykuje, osądza, atakuje mnie słownie przez internet albo online w realu. Co się dzieje? To, że ja mam bardzo wysokie wibracje, inaczej czyste sumienie. Jeżeli osoba atakuje mnie, nieważne jak, słownie albo na myślach oczernia, albo atakuje przez internet, nieważne jak, albo osobiście, co się dzieje? Dzieje się tak, ten atak do mnie dociera, odbija się ode mnie, idzie do tej osoby z powrotem. I co się dzieje, kiedy ta negatywna energia wraca do właściciela? Dzieje się to, że po prostu będzie miał nieszczęście, choroby, różne takie bardzo nieprzyjemne sprawy. Dlatego nie to, że ja kogoś będę kląć, przeklinać, źle życzyć, coś, jak to się mówi, chcę zemścić, czy będę tam czary mary jakieś robić, będę życzyć im coś złego, że ja będę w myślach atakować też i przez to się stanie. Nie. Właśnie, że nie. Właśnie, że przez to, że ja <laughs> nie atakuję, nie życzę, nie mam nawet w myślach zemścić komuś za jakieś tam negatywne Negatywne energie, a ataki na mnie. Nie mam właśnie w ogóle zamiaru komukolwiek zemścić albo jakąś krzywdę zrobić, czy coś tam, tak? Złych rzeczy życzyć, nawet w myślach nie mam takiego czegoś. Także bardzo mi żal tych ludzi, którzy nie są świadomi, co robią i zaczynają atakować mnie po prostu, żeby nie było wiedziałaś, a nie powiedziałaś, prawda? Dlatego ten filmik jako ostrzeżenie. Zastanowić się nad swoim zachowaniem i przestać tego robić. Nie to, że ja już mam dość, ja już nie mogę odpowiadać. Mogę odpowiadać, tylko bardzo dużo mi czasu zajmuje, prawda? To bym dnia nic bym nie robiła, tylko bym pisała, tak? Dlatego chcę ostrzegać, że jeżeli są tacy ludzie, teraz mnie słyszą, żeby przestali tego robić, ponieważ konsekwencja będzie bardzo wysoka. Także nie tylko mnie, w ogóle inne osoby, które mają czyste sumienie, czyste ciało, to samo się dzieje. To samo się dzieje. No po prostu my mamy myśli, sumienie czyste. Nawet w myślach nie mamy czegoś komuś krzywdę zrobić, tak? Nawet roślinom, zwierzęciom, żywym istotom nie ma u nas w myślach takiego czegoś, żeby krzywdę zrobić. Dlatego bardzo mi żal tych ludzi, żeby potem nie było, że nie powiedziałaś, wiedziałaś, a nie powiedziałaś. Dlatego nagrywam ten filmik, żeby ludzie przestali tego robić. Gdybym ja reagowała na krytykę, obrażała się, czy życzyła komuś złego, czy chciałabym mścić, no to by ten atak by tak by szybko nie wróciło, prawda? To ja bym miała kłopoty, moja rodzina i tak dalej. A tak nie mam zamiaru ni z kim się kłócić, z sprzeczać, chcieć mścić, to znaczy właśnie to robi robotę, że ludzie normalnie dostają bardzo szybko złe nieszczęście, choroby i tak dalej. Także zastanówcie się nad tym, zwłaszcza nad takimi ludźmi jak ja, którzy są na diecie boskiej, inaczej witarianizm. U takich ludzi właśnie czyste ciało, umysł, takich ludzi trzeba się bać. W sensie atakować negatywnie, słownie i w ogóle w realu, nawet w myślach. Dlatego, że dla atakujących źle się skończy. Źle się skończy. Także dziękuję bardzo. Myśl jest materialna i karma wraca, tak? Zły uczynek wraca. Także lepiej robić dobrze, dobro, lepiej robić dobro, bo dobro zawsze jest przyjemnie, prawda, <laughs> niż nieprzyjemność czy jakaś ciężka choroba. Dziękuję bardzo.